Cześć, witajcie w Kadra Time, czyli serii poświęconej naszej reprezentacji Polski. Dziś zajmiemy się wczorajszym meczem z Hiszpanią, a zaczynamy od właśnie pierwszego gola dla Hiszpanów. Duże zamieszanie w polu karnym plus Bangladesz ze spalonym. Trudna sytuacja dla naszej kadry. Do przerwy 0-1. Pierwsza odsłona była dla nas bardzo pechowa. Strzał Świderskiego trafił w słupek, a Lewandowski nie strzelił z odbicia. Szansa wcześniej Lewandowski wystawił Świderskiemu. Szkoda, że nie wykorzystał tej szansy głową. Jednak wciąż mieliśmy szansę. I tą szansę wykorzystaliśmy już 9 minut od wejścia na drugie 45 minut gry. Przychodzi minuta 54 i Kamil Jóźwiak posyła śliczne dośrodkowanie na głowę naszego napadziora Roberta Lewandowskiego. Lewy nie myli się i strzałem z główki umieszcza piłkę w siatce. Powrót w tym spotkaniu stał się faktem. 4 minuty radości i doznajemy kolejnego szoku. Sędzia Orsato dyktuje rzut karny po głupim faulu Jakuba Modera. Do jedenastki podchodzi Gerard Moreno. Na nasze szczęście Hiszpan uderza w słupek, a niezastąpiony Morata nieumiejętnie dobija piłkę, która szybuje w trybuny. 1-1. Taki rezultat pozostał już na tablicy wyników do końca spotkania. Co do wyróżnionych przeze mnie zawodników. Kamil Glik wykonał 11 czystych przechwytów przeciwko Hiszpanom. To najwięcej wykonanych przechwytów przez zawodnika na meczu Euro 2020. To nie wszystko, bo jego pozostałe świetne liczby z tego spotkania to 7 wygranych pojedynków, 4 wygrane pojedynki powietrzne, 3 przechwyty oraz 3 odzyskania. Żaden z piłkarzy nie wykonał więcej czystych wejść 5 i więcej interwencji 3 niż Jan Bednarek w pierwszej połowie meczu z Hiszpanią. Pracowite pierwsze 45 minut zawodnika Southampton. Nowy rekordzista Kasper Kozłowski został najmłodszym zawodnikiem, który kiedykolwiek zagrał na Euro. Ma 17 lat i 246 dni i zastąpił na tym miejscu Anglika Jude'a Bellinghama, który ustanowił ten rekord w zeszłym tygodniu. 10 stycznia 2020 roku Kasper znajdował się w samochodzie uczestniczącym w wypadku. W jego wyniku doznał złamania 3 kręgów lędźwiowych kręgosłupa. Półtora roku później ten sam człowiek wychodzi w koszulce reprezentacji na Euro i pokazuje się ze świetnej strony, nie mając kompleksów wobec starszych kolegów z drużyny. Niesamowita historia tego chłopaka. Życzę mu jak najlepiej w karierze. Niesamowita determinacja w tak młodym wieku. Brawo. Bartosz Bereszyński to kolejna postać, którą chciałbym wyróżnić. 100% wygranych pojedynków powietrznych w spotkaniu z Hiszpanią, 51 kontaktów z piłką, 7 wygranych pojedynków, 10 przechwytów oraz 4 wyczyszczenia. Naprawdę dobry wynik zawodnika Sampdorii. No i Robert Lewandowski, wiadomo, 100% celności strzałów, 37 kontaktów z piłką, 6 wygranych pojedynków, 5 dotknięć w polu karnym przeciwnika, 3 dośrodkowania, 3 wygrane faule, 3 wygrane pojedynki powietrzne, 2 strzały na bramkę, no i jedno trafienie. Bardzo przyjemnie obudzić się po takim meczu, ale pamiętajmy, że jeszcze niczego nie wygraliśmy. Tak jak z Hiszpanią, albo jeszcze lepiej, trzeba zagrać ze Szwecją. Potrzebujemy wygrać 2 bramkami z piłkarzami ze Skandynawii. Wtedy, co by się nie stało, mamy pewne drugie miejsce i awans do dalszej fazy turnieju. Tego wyniku życzę Wam, kibicom oraz naszej pięknej biało-czerwonej kadrze. Tyle ode mnie na dziś. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do subskrypcji kanału, by być na bieżąco z cotygodniowymi materiałami od nas. No i co? Ja Wam życzę miłego dnia. Do usłyszenia niebawem. Cześć.